Że takie w ogóle ministrowi po głowie pomysły chodzą. Że on gdzieś z tyłu głowy to ma, nie? Że to w ogóle to powiem, ja bym dalej apelował do oficerów służb specjalnych, szczególnie do ABW i CBŚ, żeby brali wszystko na piśmie, jeżeli już takie rozkazy padają.
Dzisiejszy materiał to bezkompromisowa rozmowa Marka Jakubiaka z Marianem Kowalskim. Rozmowa, w której nie było ani grama dyplomatycznego lukru. Panowie wprost ocenili aktualną pozycję Polski w Europie, kondycję elit politycznych i to, kto dziś naprawdę rozdaje karty na arenie międzynarodowej, a kto jedynie udaje, że jeszcze ma znaczenie. Padają mocne słowa o słabnącej roli Donalda Tuska, o politycznej próżni w rządzie oraz o tym, dlaczego prezydent Karol Nawrocki, ku wściekłości części europejskich salonów, zaczyna być zauważany tam, gdzie wcześniej Polski po prostu nie było. A zanim przejdziemy do sedna tej rozmowy, zasubskrybujcie kanał, zostawcie łapkę w górę i podajcie ten materiał dalej, bo takie rozmowy rzadko przebijają się do głównego nurtu.
Bardzo się ucieszyłem, że Politico, umówmy się, socjalistyczne tam takie pismo, które no jest politycznym pismem i tam kształtuje, że tak powiem, opinię taką lewacko-centrystyczną w Europie, opublikowało, proszę Państwa, 100 najbardziej wpływowych osób w Europie. No i Marian, nie wiem, czy wiesz, ale Tuska tam nie ma.
Wiem.
Tak? Sikorskiego nie ma. A kto jest w 23. miejscu? Karol Nawrocki, prezydent Polski. Doceniona jest jego działalność polityczna. I proszę Państwa, po 3 miesiącach <laughs> prezydentury <laughs> takie komentarze, Marian, są, dajcie mu rok, nie? <laughs> To Unię rozwali. No więc proszę Państwa, potrzeba jest. Ja pamiętam jak dziś, Marian, on jak pojechał do Merza, bo o nim jeszcze będę dzisiaj chciał powiedzieć, do Merza pojechał, to Die Welt i Allgemeine Zeitung pisze w ten sposób. Czy wy widzieliście w ogóle prezydenta Polski? Widzieliście, jak on stoi, jak on chodzi? Widzieliście, jakie to jest męskie? To zobacz, czym dzisiaj ta głupota niemiecka się fascynuje. Oni zapomnieli, jak mężczyzna chodzi. Oni zapomnieli, jak mężczyzna powinien wyglądać. I ten Merz, on mówił, że Merz zawsze taki wielki, przy nim wszyscy tacy malucy, tu stanął, spojrzał mu w oczy, Merz się mały zrobił. A wiesz, Karol do niego, ty, chłopie, będziemy gadali, jak reparacje nam oddasz. No. <laughs> I się skończyło. I się skończyło, proszę Państwa. Tak więc, Marian, są i pozytywy. A dlaczego Tuska nie ma? No to odpowiedzmy sobie we dwóch. No przecież to jest, nie ma Angeli Merkel, to w polityce nie ma Donalda Tuska. Proste rozwiązanie jak gwizdek.
No i istotną sprawą jest to, że przecież wszyscy zdają sobie sprawę z tego, że po pierwsze Tusk nie ma żadnych chodów u samego Merza, a po drugie nie ma absolutnie dostępu do Białego Domu, więc w tej sytuacji, gdy, co by tu nie mówić, tak wszyscy zwracają uwagę na każde słowo prezydenta Trumpa, no bo bez Trumpa to oni wszyscy się rozkraczyli i wiesz, psioczą, psioczą, a jak co, to niech nas Ameryka wyciąga z tego bagna. No i wiadomo, nikt się nie pokaże z Tuskiem przy Trumpie, no bo wiadomo, to by był co najmniej nietakt. I sam Tusk, co ma do roboty? Kolejne głupie posunięcia, no oni będą teraz Rydzyka rozliczać, prawda, wozić po prokuraturach, pokazują siłę swojego, prawda, Żurek, to jest twarz tego rządu, człowiek, który potrafi się sądzić nawet z odkurzaczem i opowiada rozmaite głupstwa, że to Karol Nawrocki stał na bramce w hotelu. No, w hotelu nie ma bramki, to co ten człowiek opowiada? To w ogóle nie ma pojęcia o Bożym świecie, opowiada o jakimś boksowaniu, no zakiwał się chłopina i zdaje sobie sprawę z tego, że to najwyżej 2 lata ma jeszcze czas do popisu, a tak czy inaczej jeszcze opowiada o wożeniu Ziobry w bagażniku. No to już o głupsze skojarzenie to gorzej pamiętamy księdza Popiełuszkę, to jeżeli minister sprawiedliwości strzela takimi tematami, no to znaczy, że naprawdę ktoś mu już przestał podpowiadać, jak się zachować. No i wiadomo, że Karol Nawrocki jest politykiem, no dzisiaj akurat odwiedza kraj, gdzie się Łotwa czy Estonia, widziałem na lotnisku. Leciał, także uprawia politykę zagraniczną, a co ciekawe, jak pytają rozmaici dziennikarze polityków obecnego rządu o to, że gdzieś tam nie ma Sikorskiego i nie ma Tuska, to oni, no a prezydent, a prezydent, a jak prezydent się gdzieś wybierał, to nie, nie, to nie do prezydenta należy, a jeszcze Kowal, no wiecie co, jak z takiego człowieka zrobili istotnego polityka tego rządu i on jeszcze opowiada, no bez mrużenia okiem, no wprawdzie nie było nas ani w Genewie, ani w Londynie, <laughs> prawda, ale i wszędzie dalej jesteśmy. No to jak takie głupstwa opowiada ten człowiek i nie ma za grosz wstydu, ja pytam, jak nisko można upaść? To jest ciekawa rzecz. Zobacz, Marku drogi, charakterystyczna rzecz. Teraz się mówi o tam rozmaitych napięciach wewnątrz Prawa i Sprawiedliwości. Ale zobaczcie, ile miernot wypluło Prawo i Sprawiedliwość, jak oni by dzisiaj szkodzili. Ja uważam, że rzeczywiście ludzie, którzy szkodzą, szukają ratunku dla swojej kariery politycznej, a gdzieś tam to powinni być z Prawa i Sprawiedliwości wreszcie. No tacy niefortunnych wypowiedzi udzielający powinni przynajmniej być gdzieś schowani. Jeżeli jeszcze coś przy każdej okazji teraz wychodzi jakiś tam polityk Platformy i mówi, tak, a PiS to chce z Braunem. Ja mówię, zaraz, zaraz, ale o takiego Giertycha słyszeliście, o takim Giertychu? Gdzie on jest teraz? A czym się różni Braun od Giertycha? Tym, że przynajmniej Grzegorza Brauna nie można posądzić o machlojki finansowe, bo jeśli chodzi o kwestie wektorów politycznych, no to już wiemy, że tutaj różnicy nie ma.
Tak. Kołodziejczak. Tak. Kto chciał, to go brali. Ale powiem ci, że o tym, co Marian mówisz, to kojarzy mi się Żurek, mam coraz większe wątpliwości co do stanu. Ja widzę człowieka, który bawi się gwiazdorzeniem, wiesz?
Tak.
Ja widzę człowieka, który po prostu frajdę mu sprawia, że jest popularny. Popularny w tym zakresie, że jest zainteresowanie publiczne, że jemu te wywiady się podobają, że on po prostu, on by częściej w telewizji siedział niż tam za biurkiem ministerialnym i tak dalej.
Tak.
No, tak mi się wydaje, że mamy jakiegoś gwiazdora, który rośnie nam na oczach, niekoniecznie dobrego ministra, niekoniecznie posługującego się wiedzą. Myślę, że będzie tam parę momentów takich, z których trzeba będzie odpowiedzieć sobie na parę pytań dotyczących pana Żurka. Natomiast nie podoba mi się to, dlatego że, wybacz, ale takie żarty mogliśmy Ziobrę w bagażniku przywieźć, to są po prostu, że takie w ogóle ministrowi po głowie pomysły chodzą, że on gdzieś z tyłu głowy to ma, nie? Że to w ogóle to powiem, ja bym dalej apelował do oficerów służb specjalnych, szczególnie do ABW i CBŚ, żeby brali wszystko na piśmie, jeżeli już takie rozkazy padają, bo to chodzi na granicach takiej, wiecie, abstrakcji wyobraźni. Kreacja przestępstw jest dziś powszechna. Kreowanie, czyli nie ma przestępstwa, to opisuje się niebyt pewien, a potem się już ocenia ten niebyt. I powiem wam, że wtedy, kiedy Giertych zaczyna wypowiadać się na temat stanu zdrowia Ziobry, to mi już po prostu wewnętrznie krew zalewa. Człowiek, który usnął na 2 tygodnie.
Tak.
No nie powinien takich rzeczy mówić, no bo tutaj jest tyle w jego stronę zarzutów, że to po prostu włosów na głowie brakuje. I szczerze powiem, że mówiłeś o Merzu. Proszę Państwa, no wczoraj było podsumowanie, bo jak wiecie, doktrynę taką Stany Zjednoczone ogłosiły, no i tam oni piszą w tej doktrynie, że Europa jest na skraju idiotyzmu, po prostu Europa padnie, czy to się podoba komu, czy nie, bo sama się rozwali, dlatego że zajmują się wszystkim, tym ekoterroryzmem, tym i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Im się mówi, tym Europejczykom, czyli Ursuli von der Leyen, że się pluje jej się w twarz, a ona mówi, że deszcz pada.
Jak się mówi o tym, że to jest kretynizm, że to po prostu jest szaleństwo jakieś, to ona mówi, że do 30 roku 90% emisji będzie czyste. A skąd tlen, baranie? Skąd tlen? Baranico w zasadzie. Przecież nie ma tlenu bez dwutlenka, no. Tlen chcesz ograniczyć nam? Nam jest do życia potrzebny tak samo dwutlenek węgla, jak i tlen na litość boską, no. I teraz jest tak, że to jest ta wiedza ze szkoły podstawowej, którą oni powinni posiąść, a oni jej nie posiadają. No i teraz w sytuacji takiej, kiedy Merz występuje i mówi tak, że Marian, to jest znamienne, co on mówi. Po pierwsze, Niemcy, Niemcy ponad wszystko, to uważaj. Jeżeli Stanom Zjednoczonym, po analizie tego dokumentu on mówi, jeżeli Stanom Zjednoczonym nie pasuje Europa jako poważny partner, to niech chociaż Niemcy nim będą. A w tym dokumencie jest napisane, że najpoważniejszym partnerem jest Polska.
Tak.
To Niemcy już, to niech chociaż Niemcy będą. Popatrz, jak nie Europa, to Niemcy. On po prostu jest Niemcy, Niemcy ponad wszystko. On, jeżeli Tusk myślał, że on mówiąc ten idiotyzm o tym, że sami reparacje zapłacimy za Niemców, że o Niemcy się w jakikolwiek odniosą do tego pozytywnie, to jest w błędzie, dlatego że Niemcy nie mają empatii innej, jak tylko do siebie samych. Więc dajcie sobie spokój. Ja myślę, że z Niemców to jest taki przyjaciel, że dopóki zarabia, to jest dobrze, a jeżeli już nawet za mało zarabia, to już jest źle. I tutaj podpowiadam wszystkim, proszę Państwa, że w Warszawie okresu międzywojennego II Rzeczpospolitej powstało określenie nie daj się oszwabić. No, dlatego, że mniejszość niemiecka, która tu była po I wojnie światowej, zajmowała się ogólnie oszukiwaniem. Oszukiwaniem w umowach, na haczyki prawne i tak dalej, i tak dalej. I tak jest do dnia dzisiejszego, proszę Państwa.
To była rozmowa o polityce bez masek, o sile, słabości, ambicjach i iluzjach, które dziś rządzą Europą i Polską. Jakubiak i Kowalski pokazali, że prawdziwa polityka nie polega na byciu miłym i poprawnym, ale na obronie własnych interesów i trzeźwej ocenie rzeczywistości. I niezależnie od sympatii, takich głosów w debacie publicznej zwyczajnie brakuje. Dzięki, że byliście z nami do końca. Jeśli chcecie więcej szczerych rozmów, ostrych analiz i komentarzy bez politycznej cenzury, subskrybujcie kanał, zostawcie łapkę w górę i udostępnijcie ten materiał znajomym. Z góry dziękuję i do zobaczenia w kolejnym filmie.